Ostrowska-Królikowska stanowczo zabrała głos na temat śmierci męża. To nie była prawda. Śmierć Pawła Królikowskiego wstrząsnęła całą Polską. Przez lata w mediach pojawiały się nieprawdziwe informacje dotyczące przyczyny zgonu popularnego aktora. Teraz Małgorzata Ostrowska-Królikowska w szczerym wywiadzie postanowiła raz na zawsze rozwiać wszelkie wątpliwości. Paweł Królikowski odszedł dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Jego śmierć była szokiem dla wielu fanów i osób z branży artystycznej. Przez długi czas w mediach funkcjonowała informacja, że aktor zmarł w wyniku pęknięcia tętniaka mózgu. Małgorzata Ostrowska-Królikowska w najnowszym wywiadzie wyjaśniła, że było inaczej. Małgorzata Ostrowska-Królikowska stanowczo zabrała głos na temat śmierci męża. To nie była prawda. Podczas rozmowy w audycji Kobiety Rakiety prowadzonej przez Beatę Jewiarz Małgorzata Ostrowska-Królikowska. Stanowczo zdementowała powielane przez media informacje. Nie, to nie była prawda. To media tak pisały. Paweł miał glejaka. Nie umarł z powodu tętniaka, powiedziała aktorka. Reklama. Małgorzata Ostrowska-Królikowska przyznała, że zarówno ona, jak i cała rodzina byli świadomi powagi choroby aktora. To trwało, odchodzenie Pawła, trwało. My wiedzieliśmy, na co jest chory. On też zresztą wiedział, więc mieliśmy jeszcze czas być ze sobą, wyznała. Dodała, że dzieci są wdzięczne za to, że mogły spędzić z tatą ostatnie chwile. Wiedziały, jaka to jest choroba. Że jest taki procent nadziei, że się uda. My mieliśmy czas na przeżywanie tego odchodzenia razem, podkreśliła aktorka. W rozmowie Małgorzata Ostrowska-Królikowska wspomniała także, że jej mąż zadbał o to, by była przygotowana na życie po jego śmierci. Paweł był mądrym człowiekiem i nie zostawił mnie samej takiej niepotrafiącej nic samodzielnie zrobić. Przygotował mnie na życie bez niego, przyznała. Po odejściu męża to ona musiała przejąć odpowiedzialność za rodzinę. Czułam się odpowiedzialna za wszystkie osoby, które są w tej rodzinie. I ja musiałam dawać przykład, nie mogłam spaść. Ja wtedy byłam bardzo aktywna, starałam się tak nie dołować. Taką prawdziwą żałobę przeżywałam dopiero później, powiedziała.